Jest poniedziałek, osiemnastego listopada i rozwiązujemy quizy o tematyce filmowej. Część quizów jest taka, że wychodzi raz dziennie, bo przygotowuje jakiś team edytorski, w związku z czym możemy je rozwiązać tylko po dwudziestu czterech godzinach od poprzedniego quizu. Ale dwa ostatnie quizy będziemy rozwiązywać ze strony, która nazywa się Sporcle. I na Sporcle mamy um, multum quizów, całą taką bazę danych, i z których interesuje nas kategoria filmy, którą docelowo marzę do tego, żeby do końca życia może uzupełnić. Ja rozwiązuję na razie po dwa quizy, więc syzyfowa praca, ale trzeba sobie wyznaczyć w życiu cele. E, Cinematrix, dziewięć podpowiedzi, e, przepraszam, dziewięć pól, w których wpisujemy tytuł filmowy, a sześć podpowiedzi, który, na których skrzyżowaniu, na przykład tutaj Elizabeth Olsen i M C U, e, musimy znaleźć e, tytuł filmowy, który pasuje do ich obu. M C U Movie, czyli Marvel Cinematic Universe, czyli popularne filmy Marvela, dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego data premiery, zaczyna się od samogłoski. Sebastian Stan i Zoe Saldana. Widzę, że koniecznie chcą wszystkich, wszystkie Marvelowe filmy mi tutaj e, wyciągnąć. No dobrze, Elizabeth Olsen gra na przykład w Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Pojawia się w Age of Ultron, ale Age of Ultron jest starszy niż dwa tysiące piętnasty rok, więc może spróbujemy <clears throat> spróbujemy Avengers. A, wpiszemy go do Civil War. <clears throat> I zaczyna się od samogłoski. Myślę, bo próbuję wstawić jeszcze Elizabeth Olsen do jakiegoś innego filmu, ale nic mi nie przychodzi do głowy. To jest moja wina, bo nie znam kariery Lizzie poza, poza M C U, poza rolą Scarlet Witch. E, no dobra, to Avengers Infinity War. A, możemy tego Age of Ultron, skoro już tutaj mówiliśmy o nim. Tam zadebiutowała w, w uniwersum. Sebastian Stan, czyli Bucky Barnes, czyli Winter Soldier. No to damy go do Winter Soldiera. Damy go jako w nowym filmie, w którym gra Donalda Trumpa, The Apprentice. I zaczyna się od samogłoski. No, możemy zrobić Avengers. Co mi się jeszcze, który tutaj mógłby być? A, damy Infinity War. <clears throat> Ten drugi Kapitan Ameryka zaczyna się od C. Zoe Saldana. Zawsze ją mogę gdzieś do Star Treka jeszcze umieścić. Więc dajmy sobie tutaj Star Trek Beyond.
M C U nie ma problemu, bo ją wstawimy po prostu do Guardiansów. I teraz, czy zostało mi jeszcze Endgame? Mi cały czas zostało, więc nadal mogę, mogę to wykorzystać. I dawno nie zrobiony, no tak, no oparte to było na quizach, na ewidentnie filmach z M C U, więc chcąc nie chcąc zdominowały naszą kulturę przez ostatnie osiemnaście lat, szesnaście, w związku z czym no ciężko ich nie, nie wstawiać. Nawet podświadomie. Framed, kadr z filmu i zgadujemy, jaki jest jego tytuł. Będziemy mieli maksymalnie sześć kadrów. O kurde, jaki, jaka dobra stylówka. Próbuję znaleźć kapel, jest po prostu Fish. No ale skoro uważam, że wygląda mi to na, na Wielką Brytanię i zastanawiam się, czy to nie jest film o <clears throat> malarzu mister Turner, ale widzę, że nie. Widzę, że to nie w tym kierunku. Nadal mamy film o malarzu i jest to The Danish Girl, czyli Eddie Redmayne u Toma Hoopera. <clears throat> szesnaście, e, przepraszam. Box Office Game, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok, dziesiątego czerwca i pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów. Mamy kilka informacji podanych na starcie. Ile zarobiły do tej pory, ile zarobiły w tygodniu, jakie studio je dystrybuuje. I jak otworzymy sobie zakładkę, to mamy mamy podpowiedzi, które możemy kupować za punkty, ale ignorujemy to po prostu od, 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 o, otwieramy tyle, żeby zgadnąć tytuł. I tutaj wydaje mi się, że Richard Marquand jest odpowiedzialny za e, nie, nie na nakręcenie Last Jedi, tylko Return of, Return of the Jedi. <clears throat> Poprzedni kręcił Lawrence Kasdan. Nie, co ja mówię, Irving, Irvin Kershner kręcił mm, Empire Strikes Back. Okej. Jamesa Bonda, przygody. No dobra, to chyba musi być Moonraker, skoro jest żart z wysokości. Albo i nie. Maud Adams, Louis Jordan reżyseruje John Glenn, jak jeden tam z dziesięciu pewnie filmów. From Russia with Love może? To Live and Let Die. Live and Let Die. Mm, nie przypomnę sobie, który jest. O, aha, Octopussy. <clears throat> No dobra, jestem trochę zły na to, że nie, nie wpisałem go. dziewięć milionów. Film z Paramount Pictures. Nie tylko się wzbogacają, ale wyrównują rachunki. Dan Aykroyd i Eddie Murphy. Trading Places.
Czyli film, w którym Eddie Murphy i Dan Aykroyd zamieniają się rolami biednej i bogatej osoby. Wiadomo, Prince and the Pauper, czyli książę i żebrak. Pozostaje stabilnie wykorzystywany jako motyw w różnej w kulturze. Universal, szesnaście milionów do tej pory. Richard Franklin. O, Anthony Perkins. Ciekawy. Psycho. Zobaczymy, ile tych Psycho. <laughs> Zobaczymy trójkę. A jak nie trójkę, to zobaczymy dwójkę. Pewnie jest szansa, że Anthony Perkins grał w innych filmach, ale wiedziałem, że właśnie jest jakaś przerwa pomiędzy pierwszą psychozą z lat sześćdziesiątych. Chyba nawet sześćdziesiątego, tak, z sześćdziesiątego roku, nie? Bo jest dwadzieścia, osiemdziesiąty trzeci rok. czternaście milionów zarobił film, którego reżyserem jest John Badham. Matthew Broderick gra... Dobra, spróbujemy War Games. <clears throat> Nie wiem, czy to jest debiut Matthew Brodericka, ale na pewno jego jedna z pierwszych takich większych ról, e, które wskazywały wagę komputerów. No, wiadomo, mamy Gwiezdne Wojny, Bonda, <laughs> Psychozę. osiemdziesiąty trzeci rok uznawany również za jeden z najciekawszych lat koło roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, chyba dwa tysiące siódmy się jeszcze wchodzi do, do najlepszy rok w historii kina. Nie będę tutaj wchodził w tę polemikę, ale, ale widać, że tytuły przynajmniej ciekawe. Sorry, muszę tutaj doprowadzić logistycznie do działania. Sinus Nerdle. Pierwszy quiz. Mamy szesnaście podpowiedzi, które, mm, które przedstawiamy, krateczki, i przedstawiamy je tak, żeby cztery podpowiedzi dotyczące, dotyczące jednego filmu znalazły się w jednym rzędzie albo kolumnie i wtedy ujawni nam się na kolorowym tle jeden tytuł filmowy. Tytułów filmowych jest do jest pięć. I już widzę, że będzie dosyć horrorowo. Sidious, Patrick Wilson. Zobaczymy może Dream i Insidious, ale zmyślili to. No dobrze, ale jest na zielono. <clears throat> To daje, to jest specjalny kolor, oznacza, że wszystkie pozostałe filmy będą musiały być z góry na dół, bo w przeciwnym kierunku do, do zielonego filmu. Dobrze, i teraz tak, Sidious. Będziemy wi- wiadomo, że mówimy o że mówimy o Gwiezdnych Wojnach. Ciekawe, Zemsta Sithów. Bo chyba w pierwszej części, czyli Mrocznym Widmie, nie było Samuela Jacksona jeszcze jako Mace Windu, ale, ale może się mylę, nie, dawno nie widziałem. <clears throat> Patrick Wilson. Chcę jakoś Predatora. Candy. Naomi Watts to mi się kojarzy tylko z, z Ringiem. Dream, Naomi Watts i House.
Daniel Craig. Co to jest? Dreamhouse. Absolutnie nie wiem, co to jest. <clears throat> Dobrze. Belgium, Colin Farrell, Brendan Gleeson. To będzie In Bruges. I ostatni będzie um, Candy się chyba nazywa film po prostu. A, Hard Candy, okej. Drugi quiz, Cine to Nerdle. Zasady są takie same, tylko mamy filmy zamiast podpowiedzi i zgadujemy motywy, które je łączą, ale przekładamy, pod, przekładamy krateczki dokładnie tak samo. Zastanawiam się, czy mówimy o końcu filmu o końcu świata. Możemy w ten sposób to zaliczyć. Dobra. Zrobimy jeszcze jako Apokalips, bo wydaje mi się, że w tym kierunku idziemy. O, i znowu pierwszy film odkryliśmy zielony, czyli ten w przeciwnym kierunku. End of the World, koniec świata, Ragnarok w nordyckiej mitologii, Apokalipsa z Biblii, Judgment Day też jest z Biblii i Armageddon. Nie do końca wiem, ale wszyscy znamy, <clears throat> bo Michael Bay nakręcił film. Dobrze, a teraz w którym kierunku musimy iść? Już mi się coś tak mitologicznie podoba. Aha, bohaterowie są bogami. Tego, bohater, bo, bogami. Tego, tego nawet nie znam, szczerze mówiąc. <clears throat> Filmy o, o wojsku, wojnie. W Wietnamie po prostu? Aha, bohaterami są żołnierze. Nie, bo Cienka Czerwona Linia chyba nie jest w Wietnamie, ale nie jestem w stu procentach pewien. Podróż w czasie i NASA albo astronauci. Ok, i mamy kwintety filmowe, to oznacza, że będziemy dostawali obrazek i jedno słowo z tytułu i to słowo powtórzy się pięć razy do pięciu filmów. I później mamy, ponieważ mamy trzydzieści, to będzie sześć tych słów, które będziemy mieli wykorzystane. Pierwszy film mamy Wedding Crashers. Dalej będziemy mieli My Big Fat Greek Wedding. Wedding Singer. <clears throat> Niestety nie znam Bollywoodu na tyle, żeby to odpowiedzieć. My Best Friend's Wedding. Julia Roberts. <laughs> Ghost i Ghost Rider, Nicolas Cage. W młodzieżowej fryzurce. Ghost Story? Albo nie, bo z Ricky Gervais, więc nie wiem, dlaczego to mi przyszło do głowy. Ghost. Spróbujemy jeszcze pisać Ghost Writer. Ale to nie to. Nie wiem jakim, bo wygląda film na poważny, nie wiem w jakim poważnym filmie gra e, Ricky Gervais. <clears throat> Jeśli dobrze kojarzę, to Thora Birch po prawej i Scarlett Johansson i pff, no idea. Ghost Dog, Droga Samuraja z Forestem Whitakerem. Wpiszemy tutaj Ghost Story, ale Ghost Stories, Ghost in the House, Ghost in the Mansion, Ghost from The Past. Nie będziemy więcej zmyślać, idziemy dalej. Sweet. Sweet Caroline. I nie wiem, czy tu, tu e, Ian Holm gra, ale nie rozpoznaję. Sweet Home Alabama, ale nie w tym miejscu, gdzie Reese Witherspoon wraca do domu. Sweet. Chyba Sean Penn, ale nie. Sweet November. Tragiczny film z Charlize Theron i, i Keanu Reevesem. <clears throat> Nie wiem. <laughs> No, wygląda to raczej słabo, ale zmierzamy do następnej fantastycznej czwórki. Four. nineteen eighty-four. Four Brothers to się nazywa? Four, nie Fort, tylko Four Brothers. Uh, Four Eagles może? Four... Hmm. Chyba będzie jakieś zwierzę w tytule, ale... Four Lions. Four Lions. Okej, mamy to. Four Weddings and a Funeral, czyli cztery wesela i pogrzeb. Room number four, czyli cztery... E, Four Rooms, o. Czyli film, w którym reżyserowali między innymi Tarantino i Rodriguez i ich części są całkiem niezłe. Pozostałe dwie raczej garbage. Summer. Uh, I Know What You Did Last Summer. Mm, American Wet Hot American Summer. Okay, I'm writing in my journal. five hundred Days of Summer. The Kings of Summer. Tego ziomka po lewej rozpoznaję, ale resztę aktorów nie ten. Bardzo fajnie kariera poszła Johna, Jordana Voughtsa Robertsa, który nakręcił ten film, który był tam totalnie dojrzewaniem, a potem zrobił Kong Skull Island, który jest bardzo dobry swoją drogą. Summer. Widzę. <clears throat> Ojej, um, jak się nazywa ten pan? Nie John Turturro, tylko... Hmm. Dobra, nieważne, bo nie rozpoznam tytułu filmowego, jest Adrien Brody. E, to jest to o śmierci Death Becomes Her. Death at a Funeral, tak to się nazywa? Śmierć na pogrzebie. <laughs> Death Race. <laughs> Jason Statham niezmieniony od czterdziestu lat. <clears throat> Death on the Nile. Posh People. Widać, że wszyscy zaraz będą rozwiązywać zagadkę. Death Proof. dwadzieścia dwa na trzydzieści filmów, a teraz sprawdzamy. Monsoon Wedding, Ghost Town, nie znam. Ghost World tym razem. The Ghost and missus Muir. Sweet Hereafter. Okej. Czemu kojarzę ten tytuł?
No nieważne. Gdzieś mi się obiło uszy. Sweet and Lowdown absolutnie nie było szans. Sweet Smell of Success. Ok, fair. Summer of Sam. Ok. I drugi. E, w rytmie horrorowym, bo na to, to mi się teraz rzuciło w oczy, mamy... Czy potrafimy znaleźć odpowiednią ilość postaci w filmach horrorowych, które mają to samo imię? O kurde. Dobra, aż mogę, mogę coś tam przynajmniej wybrać, ale będzie, będzie bardzo ciężko. Aż szukamy z Evil Dead. Ile mam czasu w ogóle? dwadzieścia pięć minut. Jezus Maria. Mam, wiem, wiem jeszcze, na pewno jeszcze jednego Asha jakiegoś znajdę, bo chodzi mi o tego z Obcego. Chcę zobaczyć, czy jest jeszcze jakiś, którego jestem w stanie rozpoznać. Ash, czy jeszcze jest jakiś Ash? Okej, ale wymienili chyba wszystkie. Ja bym musiał spisać ogólnie te wszystkie filmy. Mhm, czyli wybrałem chyba wszystkie. A, dobra. Są, jest trzech Edów, jest jedna Rose. Nie? Jest cztery Rose, jeden Tommy. Annie. Sam. Jack. <clears throat> Teraz muszę doszukać się, chyba trochę zmniejszę, bo chcę doszukać się lśnienia. Jest więcej? Jest więcej Jacków, oczywiście, że tak. O Jezu. Mike. O, Mike'u widzę jest bardzo dużo. Frank. Chcę zobaczyć, czy jest Blue Velvet. Kurde, nie spodziewałem się, że taki trudny będzie. O, zgadnę tylko tych, co wiem i potem, potem po, popróbujemy popatrzeć sobie, kto jak ma na imię. Frank jest Blue Velvet, dobra, okej. O Jezu, David. Inny David. Ty miałeś na imię David? Ty masz na imię David? Mm. Conjuring, nie, ty nie masz na imię David.
Max. Nie jestem pewien. John. Huh. Karen. Ja muszę dostać imię, które rozpoznaje. Helen jest na pewno w Candymanie. Christine. <clears throat> Nie, bo nie będę, nie będę wiedział. Red. Dobra, zostawiamy. Herbert, Max. Dobra, z tych, tylko z tych filmów, które, które widziałem, muszę sobie przypomnieć. Don't Look Now, ty masz na imię John, oczywiście. Annie. Ile masz na imię Kevin Bacon jest, jesteś Jackiem. Last Night in Soho, ten widziałem, jest, aha, to jest Jack po prostu. Hunger jest John. Carrie jest Tommy. A ty jak miałeś na imię? Peter. Ty masz na imię Sam. Red. Frank. Też jakiś Frank, no dokładnie. Shaun of the Dead, ty byś, ty, aha, bo ty się nazywałeś Ed, a nazywasz się normalnie Nick Frost. A w Hitcherze jak ma na imię? John. Ty, a ty jak miałeś na imię w Hereditary? Annie. Color Out of Space. O, a Blair Witch Project jak miał na imię? Mike. <laughs> Dobra. Okej. Bardzo, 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 bardzo trudne, bo nie pamiętam imion z filmów, więc wynik reprezentuje to. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego filmu, kolejnego quizu, <laughs> kolejnego rozwiązywania quizów z podcastem pięć na pięć. Zapraszam do słuchania i do usłyszenia. Pa.